Nowe wszystkie buty, patrzcie, kurwa. A ja się kręcę koło nich, żeby ładnie wyglądał. Cześć, cześć, cześć.
Witam. Które? A tam było ciężko rozumieć.
Trój to samo.
Ile, ile?
Milion trzydzieści.
Ile? Milion ile?
Sześć par, sześć par dla nas zostawili.
Tadek typowy jest, jak dawniej hrabia ten, no, Potocki tak polował, jak na zdjęciu.
Kolegów myśliwych, gości zaproszonych, myśliwych i pomoc strażnika na dzisiejsze polowanie. Polujemy dzisiaj las Goleszów, prawa strona.
Nie Goleszów, tylko Podleszany.
Goleszów pisze, leśnictwo jest Goleszów, Podleszany nie ma leśnictwa.
Nie ma lasu nawet.
Polujemy do godziny trzynastej, koledzy, żeby się do pół do drugiej tak rozliczyć, to lisa, kunę, no i bażanta, jak, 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 jak gdzieś będzie. Zwierzyny sarna jest, nie wolno strzelać.
To mnie tak szybko przeleciałeś.
Proszę kolegów o zachowanie bezpieczeństwa, szczególnie o te strzały po linii, bo się zdarza tam, że stoimy, przecież blisko stoimy do rowu zając, kiedyś tak było, tam meldowali koledzy, ale to w rowie zając przy, przy samym stoi kolega, no i się strzela tego zająca, a wiadomo, po każdym skończonym miocie na stanowisku broń rozładowywać.
Jak stoi, nie wolno.
Ładować dopiero jak kolega zajmie y, y, i strzelać jak y, stanowisko obok zajmuje. I przede wszystkim, koledzy, żebyśmy mieli to na uwadze, bo to jest najważniejsze. Nie chodzi już o tego jednego zająca, bo nie naszczelamy tych zając. Jak strzelimy te trzy czy cztery, żeby był na pokot jakiegoś lisa i jednego dzika.
dwadzieścia sześć strzel temu ci rogowi, żeby nie strzelali jedni do drugich. Tylko tyle, więcej nic. Strzelać tylko do przodu lub za siebie, a nie strzelać po, po, po tym, bo, bo tam stoi, no.
Tak.
No wiadomo.
O czternastej trzydzieści łącznie z zarządem spotykamy się w Domu Kultury na holu. Tak żeby wszyscy mi byli, bo obgadujemy sprawy z organizacją imprezy w Domu Kultury. Także koledzy, którzy będą organizować wystawę łowiecką, zwiedzą salę już.
Ej, portfel.
Tak, tak, koledzy, sześć numerów będą parami chodzić.
No, Tadek, Jak zwykle.
Ustalić parami. Skowron, czy pierwszy, czy
Wytłumacz, gdzie piwo teraz sprzedają, w którym sklepie.
No, jeszcze ja nadmieniam, żeby nie chodzić gdzieś po rynku, tu jest sklep, piwo, wszystko, każdy gatunek w tym domu prywatnym. O każdej porze dnia i nocy.
Dziękujemy, kolego Tadeusz.
Żeby koło wiedziało.
Bajura też, tak? A bajura?
Nie, nie ma.
Też jest.
Na zamówienie specjalne.
Jest. Bajura też.
To już idę w tę stronę.
Uwaga, bo filmuję! Przyjemny wyraz twarzy każdy, a nie taki kurwa jakiś martwy. O matko, zawsze, nie to, że nie dowidzę, to zatarty był. Czekaj, dwadzieścia i koniec, dlatego później jest
Spokojnie, przeżyje.
Bawią czego dwa?
Tylko mysz, bo jak mówią, i zrób.
Takie rozlazły, no, krótkim kroczkiem, sprężyście, nie, nie rozraźnie.
Brody Tak jest. Ładuj! Leci do zająca. No.
Towarował. Jak nie wiem, się, o, o, zdążyłem się ochlać.
Aż się uparł na mnie.
Fajne, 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 fajne.
Co? Pewnie, poszedł. Skłócanie o to coś tam. Józiu, ustaw się ładnie, ustaw się ładnie, będziesz utrwalony na wieki wieków, amen. Ładną figurę przybierz, nie, nie garb się. Żonie pokażemy, jak się zachowujesz w lesie później. Pokażemy żonie, jak ładnie chodzisz. Zdaje się gdzieś i kręci.
Ale wy, siedem kilo. siedem kilo. On już ma dziesięć lat. O! Jak młynarczyk.
Jak młynarczyk. To faktycznie.
Złoczyńca.
Teraz nie będą
Trzy było, tam dwie było, pięć sarek. Nie, raz.
Jest troszkę za rzadko.
No, pusty miot.
No, tam, tam lis chyba, bo wcześniej strzał.
Lis jest, ale w lesie.
Wrócił do tyłu chyba.
Nie, tutaj.
Jest.
Ale to ona była.
Co to jest, Danusia? Wilk? Wilk. <laughs>
Idź Dala, pogłaskać z Danusią.
Nie wolno tak na mnie.
Dzisiejszy cztery zające, jeden lis, jedno pudło i drugie pudło.
Zając i lus.
Gdzie te pudła?
Królem dzisiejszego polowania jest kolega Zaręba.
No.
Brawo! Lis i zając.
Tak, jechać do rynku.
Wicekrólem. A wicekrólem, no to Stelmach, no i doktor z Krakowa, Szpakowicz.
I prezes.
Prezes nie.
Aha, Szpakowicz, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Ale i pudlarza trzeba też.
Myślałem, że cztery są zając.
No i pudlarze to tak, no Piotrek i ja mu pomagałem.
O, brawo!
No. Ja mu pomagałem pudłować.
Tylko powiedz, powiedz prowadzący, że podwójnie próbował. Nie, że raz, tylko puf, puf.
No.
No jak nie miał trzeciej luby, to nie mógł trzeciej.
Chodź Piotrek, bo o tobie mówi tutaj.
Nie nagrałeś tego, Piotr.
No.
No to uważać za zakończone polowanie.
Za udane. Czekaj,
Nie drażnij psa.
No to słuchajcie, koledzy, uważam, że polowanie zakończone. Można usiąść spokojnie.
Janek, królowie do Królowie do miasta, auto.
No, skoro polowanie prowadzący uważa za zakończone, to ja w imieniu koła witam wszystkie kochane panie z dzieciątkami, że zechciały przyjechać, no i resztę, co tam ze sobą przywiozły.
Dziękujemy.
No i życzę, żeby ta biesiada, która za chwilę się odbędzie, najprawdopodobniej z bigosem, tak słyszałem przynajmniej.
Przywiozą.
To żeby ten bigos smakował. Smacznego życzę.
Dziękujemy.